Dzień dobry.
Dzień dobry.
Taki ładny dzień.
Piękny. Z góry Was przepraszamy za to, że gdzieś tam jakieś szmery mogą być, <laughs> bo wiatr wieje.
Piękny, tak. Wiatr wieje, ale nas nie zwiało, także możemy prowadzić ten odcinek i przedstawić Wam taką naszą w sumie nową serię, którą rozpoczynamy dzisiaj.
Na szczęście.
Co tu robić, żeby się nie nudzić?
Tak.
W sumie ta seria powinna brzmieć, co tu robić, żeby się nie narobić, <laughs> ale to może to jest pomysł na nową serię jakąś.
Na nową. Mhm.
Tak, natomiast teraz porozmawiamy o tym, co robić w wolnym czasie, żeby się nie nudzić.
Tak, jak już znajdziemy ten wolny czas.
No ja mam troszkę łatwiej, ale mimo wszystko <laughs> tak, no w tym dorosłym życiu ciężko jest zaplanować sobie jakiś taki wolny czas na rozrywkę.
To prawda. Zawsze coś.
Mhm, a poza tym czasami fajnie jest też się tak ponudzić. Tak po prostu, po ludzku, nic nie robić, ponudzić się, bo w tym szale takim pracowym, no to jednak fajnie jest czasem nic nie robić.
Czasem trzeba jakieś głupoty pooglądać na przykład, żeby głowę odświeżyć.
Tak. Mhm. Nawet nie zapamiętujesz tego, co tam leci, no nie tylko po prostu sobie tam oglądasz i coś gra, tak.
Coś ci gra w tle. To prawda.
To o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, Marysia?
O grach planszowych i nie tylko.
I nie tylko, tak.
O różnych.
O różnych.
Już możecie o grach przeczytać na naszym blogu dwa wpisy. Jeden mój o grach dziecięcych, a drugi Pauliny o takich trochę mniej dziecięcych. Także zapraszamy na babikąt.pl i czytajcie.
Czytajcie, tak. Rodzaje gier są różne.
Mhm.
No najczęściej teraz na topie są te gry planszowe. Gracie trochę z Patrykiem?
Gramy, ale nasze gry są bardziej dziecięce niż dorosłe, chociaż staramy się gdzieś tam wygospodarować jakiś czas na te planszówki i tak gramy.
Mhm. No my też jak do Was przychodzimy, to przecież też gramy czasami razem w te dziecięce gry.
Mhm. W ziemniaka.
No i na przykład właśnie kultowy Gorący Ziemniak to jest po prostu super gra.
<laughs>
Naprawdę, polecanko.
To jest gra lepsza dla dorosłych niż dla dzieci.
Mhm. Szczególnie jak wjeżdża troszkę alkoholu, no nie, to ten poziom adrenaliny <laughs> wzrasta.
Mhm. Tak.
Rywalizacja też między dorosłymi i można grać.
Mhm. Jest śmiesznie.
Tak, gorzej jak się przegrywa, to wtedy jest mniej śmiesznie, ale
No ale w naszym gronie zawsze jedna osoba w ziemniaka przegrywa, więc my jesteśmy dobrze ustawione.
dokładnie, nie ma się co tutaj przejmować w ogóle. Tak. No tak, no więc są gry planszowe, gry karciane. Grałaś kiedyś, jak byłaś dzieckiem? W karty?
Grałam w Makao i w Wojnę.
Mhm.
No, to prawda.
Była jeszcze taka gra Kent, nie wiem czy kojarzysz, że się grało w parach.
Kojarzę, ale nie, tak, kojarzę, ale nie grałam w to.
Mhm. Wtedy się miało taki specjalny znak swój, rozpoznawczy w grupie i ktoś jak zobaczył, że ty masz jakiś tam zestaw odpowiednich kart, to musiał powiedzieć, że właśnie Kent u nas.
Mhm.
Fajna gra.
Mhm.
Także...
No i w tysiąca jeszcze, ale ja nigdy nie umiałam się tego nauczyć.
O nie!
Patryk już mnie tyle razy próbował jakoś wyedukować w tej kwestii, ale ja dalej jestem oporna i nie wiem, o co tam chodzi, jak w to grać.
O nie! Mhm. Ja myślałam, że to jest gra dla naszych babci i mam, po prostu, że one w to grały i zawsze moja mama miała taką kartkę i na niej wypisywała i z babcią sobie grały, a ja to nie.
No. Mhm. Nie, nie, ja też. Znaczy, pamiętam tę grę, ale jakaś jest taka trudna. <laughs>
Mhm. A w pokera?
No, kiedyś grałam, ale teraz jakby tak jakbyś wyłożyła karty, to bym już nie wiedziała, jakie karty to są, które tam te zbiory, więc no, można się nauczyć od nowa i grać na zapałki.
Mhm. Mhm. Można. Mój mąż na przykład organizuje tak co jakiś czas właśnie gry w pokera i chyba lubią to, bo ja to tak w pokera, w sensie hazard to w ogóle jest takie dla mnie, no nie.
Mm.
Wolę się nudzić w inny sposób.
<laughs>
Także nie grając w pokera.
Bardzo dobrze.
Czyli mamy już planszowe, mamy karciane, ale są też jeszcze gry komputerowe.
Komputerowe.
Jak byłaś młodsza, to grałaś?
Grałam zdecydowanie, a teraz nie, w ogóle mnie to do tego nie ciągnie.
Mnie tylko w Simsy, wiesz, takie życie wirtualne <laughs> w Simsach sobie buduję co jakiś czas, ale jak byłam właśnie młodsza, no to graliśmy w ogóle z swoim Patrykiem też w CS-a, to za moich czasów to był taki popularny właśnie Counter-Strike, żeśmy grali.
Mhm. Mhm.
Nawet się lekcje odrabiało na Counter-Strike'u, wiesz, przez ten czat tam ktoś się pytał, ej Paulina, odrobiłaś lekcję? A ja wtedy pisałam, że tak, no i ktoś się pytał, a pokażesz? No.
Czyli dwie rzeczy naraz, tak?
Tak.
Nauka i gra, rozrywka.
Mhm.
To bardzo dobre, dokładnie.
Przyjemne z pożytecznym. Mhm.
Świetnie.
No, ale teraz już nie mam takiej ochoty na strzelanki. Jakoś to tak minęło mi, że już nie chce mi się strzelać.
Mhm. Teraz układasz ludziom życie.
Teraz układam ludziom życie, dokładnie. Ale nie morduję ich, jak niektórzy na przykład <laughs> na różne sposoby tych Simsów.
<laughs> To dobrze.
Nie. No i są jeszcze gry, nie tylko komputerowe, ale jeszcze na PlayStation.
Nie mam PlayStation. Więc w ogóle ja wypadam z tej grupy.
Ja lubię czasami. Mamy takie gry imprezowe właśnie w domu. I mega super jest gra, w ogóle polecam, Wiedza to potęga.
Kiedyś grałam, no fajne to jest, to prawda.
Tak, i właśnie jeszcze jak na imprezach się włącza ten tryb rywalizacji, że wybierasz sobie jedną taką ofiarę, której po prostu wrzucasz te wszystkie minusy, no nie, że tam... No genialne to jest, naprawdę. Tak. No tylko jak wpadą takie kategorie, z których nie jestem dobra, czyli na przykład, nie wiem, historia świata, albo jakieś takie to ciężkie tematy, tak, no to już gorzej.
Mhm. To już gorzej.
Ale muzyka, film, wiesz, jakieś takie rozrywkowe rzeczy, to super, tak.
<laughs> Idzie. Fajnie, musimy zagrać.
Musimy, ale nie wiem, czy wiesz, nasza relacja to przetrwa. <laughs> Jak będziesz mi wrzucała te wszystkie złe rzeczy, to wiesz.
Spoko.
Jakoś się pogodzimy.
No być może. <laughs> Damy Wam znać w następnym naszym podcaście, czy przeżyłyśmy to.
Tak.
No to w jakie jeszcze gry za dzieciaka pamiętasz? Takie właśnie, żeby coś tam porobić. Kółko i krzyżyk?
Kółko i krzyżyk, tak.
Grało się, nie? W szkole.
Grało się, aha.
Dla zabicia nudy na przykład.
Tak. I jeszcze w kropki.
Ojej, no. Mhm. Ale tej gry akurat nie lubiłam, ale grało się w kropki, no.
Tak, to było taki zapychacz lekcji zawsze.
Mhm. Tak.
I jeszcze z takich zapychaczy lekcji to statki.
Mhm. Tak.
Tylko że u nas pamiętam zawsze w podstawówce, jak graliśmy w statki, grałam z takim jednym kolegą i on, jak ja mu zbiłam jakiś statek, to zawsze krzyczał. No i wtedy wszyscy wiedzieli, że się gra.
Ale to wiesz, to tak jakby ci marynarze z tego statku uciekali, wiesz, no to on krzyczał po prostu.
<laughs>
A...
Tylko że szkoda, że na lekcji.
No szkoda, no.
No.
<laughs> To tak trochę burzyło tą koncepcję tego, żeby po kryjomu to robić, no nie?
<laughs>
Ale
Tak, tak. Pani tutaj o jakichś pierwiastkach albo innych rzeczach, a ten się drze. Nie!
<laughs> może się nie chciał uczyć o pierwiastkach, no to wiesz, po prostu krzyczał do tej pani.
Bardzo możliwe.
No jeszcze przecież tak bez użycia niczego to się grało w państwa miasta, w sensie tylko kartka wystarczyła i długopis i można było grać.
Tak. Mhm.
No. A ile to kłótni było o to, czy istnieje taka rzeka na przykład? <laughs> Zmyślasz, nie ma takiej rzeki.
Tak. Albo zawsze, ja to pamiętam, że państwo na O. Zawsze tylko jedno było. Wszyscy pisali to samo.
Mhm. No.
Jest jakiś w ogóle inny niż Oman? Miasto na O? Państwo?
Nie, chyba nie wiem.
No właśnie, dlatego zawsze.
No, teraz <laughs> wyjdziemy na ignorantki, że się nie dowiedziałyśmy.
<laughs> Nie, słuchajcie.
Chyba nie. Chyba... No nie wiem, ja zawsze pisałam Oman, no.
No, to wszyscy pisali. <laughs>
Mhm. Nieszczęsne to miasto było, znaczy państwo, tak.
Tak.
Mhm.
No i jeszcze papier, kamień, nożyce, o ile to można do gry zaliczyć.
Mhm. No.
Ja do tej pory gram z Patrykiem na przykład, jak już leżymy w łóżku i nie chce nam się po coś wstać. <laughs> Tak, to ten, kto przegra, to wstaje.
Tak, to... Mhm. I masz zawsze taką koncepcję, że zawsze dajesz na przykład, nie wiem, papier?
Nie, u mnie jest różnie, ale w 90% przypadków to ja wygrywam.
Aha. A, widzisz, czyli umiesz już przewidzieć ruchy męża.
<laughs> Tak.
No to też jest ważne.
Coś w tym jest.
No.
Mm.
Jeszcze się grało w Chińczyka, jak się miało planszę. To też fajna gra była, bo nie trzeba było myśleć, a można było tak szybciutko sobie w coś zagrać.
Mhm. Tak.
Chińczyk fajna sprawa.
To prawda. I warcaby.
I mhm. No ja w warcaby tak no nie przypadałam za tym, bo to jednak trzeba było być spostrzegawczym i jakoś tak ogarniać jakąś koncepcję na to, żeby wygrać.
Tak.
A w szachy też w ogóle. A graliście w ogóle w szachy na informatyce?
Graliśmy.
To było straszne.
Nie. No, naprawdę. Zwłaszcza dla kogoś, kto nie wie, jak się te pionki poruszają.
Tak.
Bo w warcabach to jeszcze jest jakoś tak, że tak samo się ruszają, no nie?
Ja? Mhm.
A tutaj jednak.
Każdy jakoś inaczej. No ja mam za mały móżdżek chyba na to, żeby to pojąć.
No. Mhm. No ja w ogóle podziwiam tych ludzi, co tak siedzą i w te szachy tak godzinami mogą tak siedzieć i się tak patrzeć.
No.
No.
Podziwiam.
Mhm. No chyba jednak wolę takie gry, w których coś się szybciej dzieje, że nie muszę czekać jednak na jakieś rozwinięcie akcji, tylko po prostu, wiesz, coś się dzieje cały czas. Dostaję bodźce z zewnątrz, bo dzięki temu mi się tak szybko to nie nudzi.
No tak, i to w ogóle nie jest wtedy nudne, bo cały czas coś ci się dzieje.
No dokładnie, a szachy to jest minuta ten myśli, minuta ten.
No. Tak, potem ten...
No takie, nie.
Straszne.
Ja się zastanawiam w ogóle, co robią ludzie, którzy to oglądają w telewizji dla rozrywki, wiesz.
<laughs> Tak.
Tak siedzą <laughs> tylko i patrzą, jak ktoś gra w szachy.
Ja bym zasnęła po 5 minutach.
A
Właśnie, to jest może dobre na bezsenność.
widzisz?
Trzeba spróbować.
Mhm. Znalazłyśmy nowy sposób, wiesz.
Tak.
Trzeba to zapisać.
Dokładnie.
A graliście może w karty w wojnę? To była taka najprostsza z karcianych tych gier.
Mhm. Tak.
No.
Bardzo lubiłam.
Mhm, to mega zabijacz czasu. W ogóle my z bratem zawsze graliśmy. Fajnie było.
Tak, no, bardzo fajna gra. Teraz czasem też w sumie można by było pograć. I nie wiem, jakoś te karty u nas tak w odstawkę poszły.
Mhm. U nas to tylko w Makao i to jakie, że do rodziny gdzieś to sobie czasami gdzieś tam pogramy z dzieciakami czy coś.
Mhm. No nie, my to mamy chyba z 5 talii tych kart w domu, ale one tak leżą. Trzeba to nadrobić.
No, widzisz?
Wyciągnąć, odświeżyć, odkurzyć.
Właśnie. Może z Patrykiem w pokera będziecie grać na przykład.
No, tylko ciekawe...
Rozbieranego.
Nie, rozbieranego nie, ja bym bardziej grała na obowiązki domowe.
A, wyższa stawka.
<laughs> Dokładnie.
Mhm. Popieram.
Trzeba wypróbować.
No gorzej jak będziesz przegrywać, wiesz, notorycznie, to wtedy już nie będzie tak fajnie.
To jakby nic mi to nie zrobi, bo i tak wykonuję obowiązki domowe.
No w sumie tak, widzisz?
<laughs> A tak to... No, a tak to będę się starała, wiesz, żeby wygrać.
Mhm. Nic do stracenia, ale dużo do wygrania.
Dobrze, mężu, szykuj się.
To nie była groźba, broń Boże.
Nie, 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 absolutnie. Zachęta.
No a teraz właśnie jak tak patrzysz na swoje życie teraz, to jakie są twoje ulubione gry teraz? Masz jakieś?
Mam kilka. Bardzo lubię grać w Monopol.
Taka niedoceniana teraz gra.
Grałaś? Niedoceniana, to prawda, bo to kiedyś właśnie za dzieciaka się grało, a teraz tych Monopoli to jest milion wersji.
Mhm.
Nawet jakby ktoś chciał, to z kucykami pony.
No i z przyjaciół, jakieś tam jeszcze takie polskie i amerykańskie, no mega dużo różnych wersji, tak.
Dokładnie. Mhm. Dużo się, tak. Ale ta klasyczna taka wersja tam sprzed 20 lat dalej jest spoko.
Mhm, mhm,
I tak, i bardzo lubię w nią grać. Azul, to też o tym pisałaś.
mhm.
Bardzo fajna gra.
I z planszowych to jeszcze Nowa Luna.
Mhm. Bardzo fajna gra.
Tak, bardzo fajna. No nawet ostatnio graliśmy z Patrykiem.
Mhm. Czyli mhm.
Fajna, bo tak się trzeba skupić trochę na niej.
Mhm. I można grać w dwie osoby, tak?
Tak, można.
Mhm. Super.
Można, można, fajnie. A twoje?
No, ja to już wymieniłam w tym poście, ale to przypomnę Wam, jeśli ktoś nie czytał tego postu, to między innymi jest Everdell, czyli taka bardzo duża, rozbudowana gra o pięknej grafice, więc polecam, jak ktoś lubi piękne rzeczy, to mega.
Mhm.
Na skrzydłach o ptakach graliśmy chyba raz.
O, tak graliśmy, bardzo fajna, to prawda.
Tak, jest się ornitologiem, który pomaga ptakom <laughs> znosić jajka, więc też fajnie.
Mhm. Tak.
No i taka karciana, bardzo szybka gra, czasami z Marcinem sobie otwieramy i gramy sobie tylko we dwójkę, czyli Hero Realms. Nie pamiętam, czy nie graliśmy we czwórkę.
Mhm. Chyba nie.
No to musimy kiedyś zagrać, bo ta gra fajnie się skaluje, w sensie można grać w dwie osoby, trzy, cztery.
Mhm.
Ogólnie chodzi o to, żeby szybko się zabić. W sensie, że musisz zabić przeciwników, wiesz, i zostać jedynym, który
To koniecznie.
tam wygrywa, także no fajna gierka.
To jest taka gra na wyrzucenie swoich frustracji trochę.
Tak.
To świetnie. Biorę.
Zniszczę cię, bo dzisiaj nie uprałeś na przykład białego, tylko czarne.
<laughs> No. No a z karcianych to ja dziecięce bardziej gry.
Mhm.
I jest taka fajna gra Paszczaki. Tam trzeba zbierać takie różne potworki, ale bardzo jest fajna, bo też trzeba pomyśleć, nie jest taka oczywista.
Mhm. Mhm.
I imionki. To jest hardcore. W talii 55 kart jest 5 różnych potworów, albo nawet ich chyba trochę więcej, nie pamiętam dokładnie teraz.
Mhm.
I trzeba im nadawać imiona. A potem jak odkrywasz następną kartę, to musisz pamiętać to imię. I kto powie je pierwszy, ten zgarnia wszystkie karty z puli.
Ojej. Mhm.
No, dzieci nas ogrywają. Naprawdę jesteśmy cieniasy po prostu.
Ja wiem, bo twoje córki w Piotrusia ograły. <laughs>
<laughs> No.
Więc są sprytne, nie grajcie z nimi w karty.
Nie, nie, absolutnie.
Mhm. Nie, nie polecamy grać z dziećmi w karty, bo to boli bardzo.
Mhm. Bardzo. No ale te dwie rzeczywiście są fajne i takie, no trzeba naprawdę pomyśleć.
Mhm.
Trzeba wytężyć umysł.
Mhm. No, ja właśnie kiedyś jako dziecko grałam w Simsy dwójkę, bo jeszcze, tak, wtedy była dwójka. I chodziliśmy do znajomych, bo my nie mieliśmy komputera, wiesz, i chodziliśmy do znajomych, którzy mieli właśnie Simsy.
Mhm.
I pamiętam, że zamiast siedzieć z nimi i się bawić z tymi dzieciakami, to się siedziało przed kompem i po prostu się grało w Simsy dwójkę u nich, bo się w domu nie miało swoich. No a teraz mam już swoje. Nie muszę chodzić do znajomych, to gram sobie.
To gram. No.
No.
A pamiętasz jeszcze jakieś gry komputerowe z dzieciństwa? Bo mi teraz przyszło do głowy, że jak no na pewno chodziłam do podstawówki gdzieś tam do tych pierwszych klas, to był Rayman.
Taki ludzik, taki kosmita trochę, z takimi dużymi uszami. I to było takie super, ja miałam chyba ze dwie części tego.
Mhm.
No i to była wciągająca gra.
No, a w Mario grałaś?
Grałam.
No, to też była wciągająca gra przecież.
No.
Kurczę, jak się dotarło do tego motywu ze smokiem tam w tych podziemiach, to no nie lubiłam nigdy tego przechodzić.
Tak. I ja jeszcze grałam w Różową Panterę.
Tak, było coś takiego, no.
Mhm.
Mhm.
Fajne to było. I Kajko i Kokosz. Ja to w ogóle miałam taki plus, że mój tata pracował w takiej firmie, no komputerowej <laughs> powiedzmy.
O, to w to nie grałam. Mhm.
I oni tam się wymieniali jakimiś takimi nowinkami, nie? I na przykład zawsze miał seriale na bieżąco, albo filmy i jakieś takie gry różne też.
Mhm. Aha. Mhm.
No i właśnie stąd ta Różowa Pantera i to Kajko i Kokosz.
Mhm. A kupowałaś na przykład CD Action albo Komputer Świat? Bo tam też były gry.
Mhm. Tak, przez chwilę tak, no.
Mhm. No, pamiętam, jakie to były fajne czasy. I wtedy natrafiłam na taką grę Robin Hood, pewnie już nikt tego nie pamięta, ale to była taka właśnie platformówka, przygodówka, no fajna.
Hmm.
Fajna gra, zapomniana przez świat.
<laughs>
No, no dużo było tych gierek, jak się było dzieciakiem, bo się na kompie spędzało dużo czasu jednak. Ale mimo wszystko i tak się dzieliło tak jakby ten czas na podwórko i na komputer.
To prawda.
Bo dzisiaj mam wrażenie, że tak jakby ta szala się przelała troszkę bardziej na ten komputer, że jednak dzieciaki dużo więcej czasu spędzają przed kompem niż na podwórku.
Tak. No ale powiem Ci, że my jak miałyśmy po 5 czy tam 6 lat, no to już latałyśmy same po podwórku, a ja teraz moich dziewczyn bym nie wypuściła samych.
Mhm.
Mimo tego, że mamy plac zabaw pod oknem i ja bym wyjrzała i bym je widziała, ale
Mhm. Znaczy, no nie dziwię ci się, bo ja nie mam dzieci, ale też odczuwałabym strach taki, żeby puścić właśnie.
No. Dyskomfort naprawdę. Ja bym cały czas w tym oknie <laughs> siedziała i patrzyła.
Mhm. I taka sąsiadka, monitoring osiedlowy.
Tak, osiedlowy monitoring.
Dokładnie. No, tak by było.
Straszne.
Wiesz, by cię potem tak patrzyli na ciebie, ta młodzież tam, że to taka sąsiadka, co tam obserwuje.
Co ona robi?
Piwo by chowali, wiesz, przed tobą, no nie?
I bardzo dobrze. Może to trzeba zrobić.
Hmm?
Tak. To jest jakiś plan. A lubisz grać sama czy z kimś?
Czasami mam takie fazy, że lubię sobie na przykład odpalić PlayStation i pograć sama, bo na przykład, nie wiem, no chcę przejść jakąś przygodówkę, no nie, i tak jakby wkręcić się w tą grę.
Mhm.
Ale ogólnie wolę grać z moim Marcinem, tam właśnie odpalamy sobie jakieś planszówki, czy też zapraszamy znajomych. No i zawsze to jest jakaś tam frajda grać z kimś.
No właśnie, no bo te planszówki to jest dobry czas na to, żeby z kimś się spotkać.
Mhm.
Tak.
To zawsze jest dobry pretekst.
Dobra wymówka, tak.
Tak.
Mhm. Aczkolwiek na przykład ja bardzo nie lubię gier z negatywną interakcją.
Mhm.
Takie, gdzie no może nawet nie to, że przegrywasz, tylko że ktoś robi ci złe rzeczy, żeby wygrać. O, może coś w tym stylu. O ile ja je robię, <laughs> to jest okej, tak, ale no na przykład właśnie jak ktoś mi je robi i na przykład widzą, że mam przewagę punktową, no nie, i się skrzykną tak w trzy osoby, no nie, na mnie, to już na przykład taka gra mi się nie podoba.
To jest okej. <laughs> Mhm. No tak.
I do tych gier zaliczę taką grę, nie grajcie w nią, Kosmiczne Spotkania. <laughs> To jest straszna gra z negatywną interakcją, no.
<laughs>
Nie lubię jej strasznie.
No. Ja w ogóle tak, bo dzisiaj nagrywamy u Pauliny i Paulina ma taki wielki <laughs> regał z grami i z książkami i to jest tak wszystko, słuchajcie, pięknie poukładane.
Jeszcze.
Jeszcze, nie, naprawdę, no. I w ogóle te gry wszystkie są takie piękne.
Tak, bo planszówki, no mega. Teraz w ogóle właśnie ten świat planszówek i to, jak to się rozwija i opakowania, jak oni robią, to naprawdę jest tak dla oka mega przyjemne.
To prawda. No, moja starsza córka na urodziny w zeszłym roku chyba dostała taką grę Kraina Królików, to się chyba nazywa.
Mhm.
No jest jeszcze dla niej za trudna, co prawda, ale jest tak pięknie wydana, że można byłoby ją normalnie rozłożyć jako ozdobę i żeby sobie stała.
Mhm. No. No właśnie super.
Wszystko jest taką piękną kreską rysowane i te króliki są takie jak żywe.
Mhm. No jeszcze jak ktoś na przykład umie malować, to fajnym sposobem na nudę jest na przykład malowanie tych figurek, które są w grach planszowych na przykład.
Mhm.
Kupić sobie farbki i wiesz, malować.
To trzeba też mieć cierpliwość do tego.
Mhm, bo te figurki jeszcze są tak przy okazji takie mikro.
Malutkie. <laughs>
No. Nie, ja nie lubię takich rzeczy, w sensie malować po czymś małym. W tym roku, nie, nie w tym roku, w zeszłym roku, bo rok się skończył, z dziewczynami umówiłyśmy się na malowanie pierników i one zawsze tak ładnie malują te pierniki, a ja robię takie koślawe jakieś rzeczy.
Mhm. Ja też mam taką koleżankę jedną, która zawsze przed świętami wrzuca zdjęcia swoich pierniczków i one są takie, jakby normalnie koronki na nie nałożyła.
Mhm.
A moje są gorsze niż moich dzieci.
No właśnie, i to jest taki ból, co nie? Po prostu starasz się, robisz to najpiękniej i potem patrzysz i to jednak nie wygląda tak, jak chciałaś.
Tak. Mhm. No ja nie umiem w plastykę. Mm-mm. Absolutnie. <laughs>
No, chyba że taką odtwórczą, nie? Że lubię takie w ogóle książko gry, połącz kropki.
Mhm.
To jest mega super, po prostu sobie tam łączę i z tego powstaje obrazek. Właśnie, albo no, kolorowanki te dla dorosłych też są super.
Tak.
Na przykład, żeby sobie pomalować. Ale no po prostu po numerkach właśnie, ale no nie myślisz nad tym, żeby stworzyć coś od nowa, tylko po prostu malujesz coś, co ktoś już tam wydrukował.
Po numerkach. <laughs> Odtwórczo. Mhm.
Tak, to ja lubię takie rzeczy.
No tak. Bo ja nawet nie umiem kreski prostej narysować.
Nie, kiedyś namalowałam obraz, byłam taka z siebie dumna, że to takie piękne kwiatki. Oprawiłam je w ramkę, powiesiłam sobie nad łóżkiem i kolega przyszedł do mnie któregoś razu, patrzy na to i się pyta, czy wygrałam to na aukcji charytatywnej.
<laughs> Miły kolega.
No, <laughs> no. <laughs> Czyli nie umiem w tych obrazkach no, się odnaleźć jakoś.
No. Nie, ja też nie. Plastyka nigdy nie była moją mocną stroną.
Mhm. No, tak, to możemy sobie przybić piątkę.
Tak. Znowu.
Mhm. Tak.
Dobrze. Bardzo dobrze.
No a właśnie, żeby podsumować tą naszą serię, właśnie co tu robić, żeby się nie nudzić, to jakie byś miała rady dla naszych słuchaczy? Co mogliby robić właśnie w wolnym czasie, tak związanym z grami? Co byś im poleciła?
No spotykać się przede wszystkim z ludźmi, bo to jest super opcja. Ale niekoniecznie w domu, bo są też takie kawiarnie, w których można się spotkać, wziąć sobie kawkę, ciasteczko i grać.
Mhm. Mhm. Pamiętam, że u nas na mieście była taka kawiarnia z grami, ale chyba nie przetrwała teraz tego okresu właśnie zamknięcia.
Była, to prawda. Chociaż ja nie wiem, czy oni jeszcze nawet wcześniej się trochę nie zamknęli, ale rzeczywiście. Tak, była. No i była bardzo fajna i mieli pyszne lody.
Mhm. Teraz w ogóle są mega popularne, na przykład w Warszawie są takie miejsca z fliperami, albo właśnie kręgielnie, no nie, żeby tam sobie pójść i pograć w rzutki, w bilarda.
Mhm. Mhm. Tak.
Fajne miejsca, no.
Fajnie.
Mhm.
Także zdecydowanie jakby pierwszym plusem największym gier to jest to, że można się spotkać w większym gronie.
Tak, tak, dokładnie. A no a jeśli nie chcecie inwestować pieniędzy gdzieś tam, żeby robić coś na zewnątrz, to mega polecamy właśnie granie ze znajomymi w Państwa Miasta.
Mhm.
To jest wciąż aktualne, naprawdę. Można w to grać i to się nigdy nie nudzi.
I dokładać sobie nowe kategorie, wymyślać.
Właśnie, a wiedza się poszerza, bo jest się starszym, mądrzejszym.
Dokładnie.
Tak. Polecamy karaoke. Można przecież śpiewać w domu na przykład.
Mm. Super.
Ja mam taką aplikację na Windowsa zainstalowaną i normalnie się spotykamy czasami z dziewczynami i sobie tam śpiewamy do siebie.
Super. <laughs>
No fajny czas na właśnie jakąś tam rozrywkę, na spędzenie czasu, pogadanie, ale też właśnie pośpiewanie. No i na przykład ta wiedza to potęga, gdzie można grać właśnie ze znajomymi, no nie, i też się fajnie bawić.
Tak.
No i można grać w karty, wszędzie, de facto. Nie trzeba mieć elektryczności nawet, żeby grać w karty.
Oczywiście przy świecach.
Mhm. Dokładnie.
Zawsze to coś.
Kiedyś pamiętam, że na Zieloną Szkołę jak się jechało, to w autobusie się grało na przykład.
Tak. Mhm.
No, różne były.
Fajne to były czasy.
Fajne, dokładnie.
No a teraz trzeba jednak mimo wszystko znaleźć ten czas na to. Że to już nie jest takie łatwe.
Mhm. No, albo też czasami trzeba coś poświęcić, no nie, żeby ten czas znaleźć.
Tak.
No jednak to dorosłe życie składa się z poświęceń.
Mm.
Niestety.
Dzisiaj...
Niestety albo istety, no to zależy, jak się na to spojrzy.
Dokładnie. Dokładnie, no. Nie zawsze jest wesoło, ale jest stabilnie. Przynajmniej tyle.
Najważniejsze.
Tak.
<laughs>
Także mamy nadzieję, że te nasze rady i te gry, które tutaj wymieniłyśmy i też nasze wpisy na blogu pomogą Wam znaleźć Wasze ulubione gry, nie tylko planszowe, bo pewnie też pojawią się wpisy na blogu o różnych innych grach, które można robić i w które można grać. Także no, zachęcamy Was do tego, żebyście spędzali czas razem, wspólnie z najbliższymi, dobrze się bawili. No a zwłaszcza teraz, kiedy na dworze nie jest za przyjemnie, to można posiedzieć sobie w domu i pograć.
Tak, kiedy głowę urywa.
No właśnie, głowę urywa tam, a w domu nie wieje.
Nie urywa. <laughs> Właśnie.
Dokładnie, można siedzieć, pograć.
Można siedzieć i grać.
Tak.
Super.
Także zachęcamy Was bardzo serdecznie do odwiedzenia naszego bloga, do subskrybowania, do klikania łapek w górę i komentowania, bo dzięki temu wiemy, co możemy jeszcze dla Was więcej zrobić.
Dokładnie. No i zapraszamy na Facebooka i na Instagram. Tam jest Was coraz więcej, a to nas bardzo cieszy.
Tak.
Jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej.
Mhm.
No i dla tych, którzy słuchali wszystkich naszych podcastów, to mamy informację, że zbieramy słodycze.
Tak.
Naprawdę je zbieramy. <laughs>
Tak, kochani, zbieramy, więc już za jakiś czas pojawi się pewnie ten obiecany odcinek specjalny.
Z naszymi facjatami.
<laughs> Pewnie nie możecie się tego doczekać, tak samo jak i my. Tak.
Dokładnie.
Także żegnają się z Wami, jak zwykle, Paulina.
I Marysia.
Dzięki, pa!
Pa!